Dlaczego? Dlaczego znowu ja? Dlaczego to spotyka moją rodzinę? Dlaczego jestem sam? Dlaczego nie mam tego, co mają inni? Dlaczego mam trudniej? Ile tych naszych dlaczego mieści się w każdym z nas? Pytamy wielokrotnie, jak długo jeszcze? Ile trzeba czekać? Kiedy będzie lepiej? Jak mam zakończyć te kłótnie i nieporozumienia? Dlaczego Ty mnie, Boże, nie wysłuchujesz, kiedy tyle razy wołam: pomóż? A święty Paweł mówi dziś wprost. W trudach i w przeciwnościach masz wziąć udział. Nie uciekać, nie odsuwać się, wziąć udział. Bóg nie dał nam ducha lęku, lecz ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. To jest nasz ratunek. To i wierność, zwłaszcza wtedy, kiedy wszystko idzie nie po naszej myśli. Zbyt łatwo twardnieją nasze serca, gdy jest źle. A dzisiejszy psalm przypomina: słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Twardość i upór nic nie zmienią, a radość, pokora i modlitwa mogą zmienić wszystko. Możesz przecież radośnie stanąć przed Bogiem, uklęknąć, kiedy nie masz siły, uwielbiać, nawet jeśli płaczesz, prosić i dziękować jednocześnie. Na chwilę schowaj swoje dlaczego do kieszeni. One nie znikną, ale możesz dać im odpocząć. Bo dobra nowina już została ci dana. Jest z tobą. To depozyt, którego warto się trzymać. A twoja wiara, jaka jest dzisiaj? Mała jak ziarnko gorczycy? To dobrze, wystarczy. Jeśli nie, proś o więcej, bo wierność jest ważna. Wierność prowadzi do życia. Niech twoja wiara nie będzie tylko dodatkiem do codzienności, ale siłą, która cię podnosi. Stawaj codziennie z tym, co masz, kiedy, kiedy tylko możesz. Pamiętaj o miłości, nawet jeśli czujesz strach. Śpiewaj, jeśli chcesz, a jeśli trzeba, wznoś okrzyki. Walcz o swoje serce. Rozpalaj je na nowo codziennie. Każdy dzień jest ci dany raz. Nie bój się go przeżyć w wierze. Wołaj, kiedy trzeba. Przychodź przed Najświętszy Sakrament. Myśl dobrze o sobie i o innych. Szukaj rozwiązań. Łącz, buduj, dodawaj innym wiary i dbaj o swoje serce, także duchowo.